Siemano widzowie, dzisiaj moi drodzy sobie zagramy na moim telefonie nowym, który przyszedł z naprawy, na którym miałem kanał. Zagramy sobie w Robloxa, bo Fortnite został mi <clears throat> zablokowany. Oczywiście wchodzimy tutaj na Roblox i tutaj sobie. Oczywiście też mam laptop, na którym gram, ale dzisiaj sobie pogramy może w Pet Simulator 99. Tutaj wchodzimy. Będziemy grali. Nie wiem, jak wam to pokazać. Nie wiem, jak wam to robić. Czy tak? Mieć wam nie, ale chyba tak zostaniemy, żebyście patrzyli, jak ja tutaj gram. Jakby co to tak fajna z mapsikiem. Na tym oczywiście kanale będę nagrywać, a na tym będę tam pisać sporo rzeczy. Na tym telefonie będę pisać sporo rzeczy na moim kanale, tym, na którym teraz nagrywam właśnie. A tak to żadnych chyba planów innych nie mam do robienia. Na przykład, żeby zmieniać coś, nadal będą filmiki. Live nie, bo mi się nie udało, nie wiem dlaczego. Ale chyba raczej miałem zablokowane live. Przez coś, nie wiem przez co. I musimy sobie ustawić godzinę, ale nie wiem, czy na pewno w Pet Simulator zagramy. To jest net? Dobra, jest. Powinno się wczytywać. Na tym koncie. Nie, a nie, dobra. Nie, bo może zróbmy tak, zagrajmy w Minecrafta czy coś. Bo na przykład w... Albo... A pierw wam pokażę ogólnie mój nick. Tutaj mój nick jest. Dobra, ja wam może przeczytam. Psiara 1 2 3 8 3 1. I jeszcze raz spróbuję wejść, ale nie obiec. Nie, może sobie w coś innego zagram, na przykład. Podłoga to lawa, na przykład. O, to też jest fajna podłoga to lawa tutaj. To jest taki pierwszy długi odcinek będzie może. No, gramy. Na pewno albo tu na laptopie się zaloguję na Epic Games, albo jeszcze spróbuję na telefonie. Moim drugim. Mi się w sumie pierwszym to jest mój drugi, na którym tutaj nagrywam. No.
Dołączenie do serweru. Dołączanie. Tutaj proszę. Dołączamy. Dobra. Tutaj. Tak lekko się to loguje, ale tak idziemy. Gramy w to. Tej goście sobie latają. Hendeg, taka mapa. Jakaś, nie wyświetlę wam, bo się jakby nie zalogowało jeszcze. Ale nie, bardziej może w Brawla sobie pogramy. Chyba. No, bo nie udaje mi się grać, więc gramy tutaj w Brawl Stars. A, ikona. Nie, nie, nie. Ja sobie wybiorę piesiunia. Taką ikonkę. Nie, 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 nie. No to mamy, poczekajcie, sprawdzę, czy nadal. Tak, tak, tak. Sorry. Tylko muszę właśnie wejść tu. Mi się nie chce. Bo ja chyba mam 3 konta stworzone jeszcze. Takie chyba zapasowe bardziej. Ale nie wiem. W sensie wiecie, takie na awarię jakby coś się działo. Nagrywam filmik. Dobra. Jeśli chcecie mój kod QR, to idź Wiktor. Jezusie. Ajajaj. Nie chce mi wyjść teraz. Patrzcie, takie coś mam, dobra. Znajomi. Nazywam się Nikola Sigma. Nie widać to, ale kod QR proszę. Może tak będzie. Też nie będzie dobrze widać. Dobra. Nikola. Nie, nie chcę udostępnić. Sobie zagramy solo. Brawl Stars. Mamy tutaj. No. Gramy chyba Nitą czy tam Shelly, bo nie zauważyłem. No Shelly gra. Mamy. Jest koło siebie mamy El Primo, którego rozwalamy. Proszę. Tutaj jest El Primo, ale jak go rozwalam? Dobra. Tutaj. Myk, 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 myk. Jeśli jakieś dźwięki słyszeli, to mam otwarte okno i będzie tam dźwięki słychać, ale lecimy. Tutaj, tak, tak. Shelly rozwalona kolejna.
Sorry, ale jakby jestem trochę przeziębiona, bo mam katar lekki. Dobra. Tu rozwaliliśmy. Tutaj kolejną Shelly. Teraz mamy finał. Dobra, Nitę niszczymy. I mamy pierwsze miejsce. Tutaj proszę, pierwsze miejsce. Shelly. Numer 1. No. Dobra. 320. Ten. Tych takich klejnotków niebieskich. Na Jessie zbieram. Dobra, jeszcze zagramy może jakieś dwie rundy. El Primo gramy. Dwie rundy. No. Gramy. Gramy, gramy. Za chwilę pewnie zrobię jeszcze kolejne filmy z właśnie z jakiegoś Robloxika. Dajemy ich. Teraz mi się wczytuje piąte miejsce. Nie wiem dlaczego. A nie. Liczba pozostałych zadymiarzy 4. Dobra, mamy finał. Wielkie starcie. Ja to mówię finał bardziej niż wielkie starcie. To takie jakbyś się starł albo starła. Żeby tu skakać tym El Primo. 9 power cube'ów. Ale następny odcineczek będzie na pewno z jak to się mówi, z Fortnite, bo spróbuję się zalogować, utworzyć jakby takie nowe, nowsze konto. Coś w tym stylu. I znowu pierwsze miejsce, ale czy coś... O! Wygrywaj bitwy każdego dnia, aby zdobywać Dropy, star dropy to powinno być, ale mamy tutaj star dropiki. I mamy 100 tych niebieskich klejnotów. Jesteśmy w sklepiku. Aktualność jakaś. Dobra, ja chyba będę kończyć ten filmik, bo jeszcze bym musiała sprawdzić, czy mi się Fortnite zrobi, więc trzymajcie się, widzowie, to chyba by było na tyle. Następny odcinek też taki zrobimy. Trzymajcie się, pa.